Cześć, witajcie po długiej przerwie. Trochę mnie nie było, ale tak to już jest, że po prostu trzeba sobie zrobić przerwę. No bo to dobrze człowiekowi jest tak zebrać myśli, zebrać siły. Ostatnio też byliśmy na urlopie u Pawła i Ali. Super nas przyjęli dosłownie jak rodzinę. Także polecam agroturystykę Pawła. Naprawdę fajna okolica, dużo do zwiedzania. No i też jest coś dla rodzin, w sensie, że możemy jechać z dzieciakami i też coś fajnego zobaczyć. Wiadomo, że to nie jest takie proste, bo dzieciaki dają w kość. No, Paweł też mnie w sumie, no nie za dużo odpocząłem u niego, bo mnie zmęczył bardzo. No ale co zrobić? Ale naprawdę bardzo pozytywne strony, zupełnie inne jak u nas. U nas jak widać, widzę jakieś 6-7 km w tą stronę, dopiero jest las. Tam są jeziora, no faktycznie, no ale jest równina, a u nich są górki, pagórki i góry. Widzieliśmy śnieg. Dla mnie to był szok, że prawie w maju jeszcze może widzieć śnieg. A dzisiaj kończę dożywianie. Kończę dożywianie pszenżyta, bo wczoraj zacząłem, a mi zbrakło. Zbrakło mi, bo miałem trochę źle ustawiony opryskiwacz. Dobra. I przez to mi zbrakło na około tam, nie wiem, 2 hektary. A nawet nie patrzę, ile jest. 26, no hektar tu zrobiłem i tu będą 2, no. Także coś tam działam. No, w końcu wiosna, w końcu się wszystko pobudziło, bo naprawdę było, bynajmniej u nas było wietrznie i mroźnie. Non stop tylko wiatr i przymrozki. Deszczyku trochę też popadało, może nie za dużo, no ale coś tam spadło.
Także, no ale super mokro nie jest. Te pszenżyto też no w pierwszych dniach marca dostało 100 kg saletrosanu i czekałem po prostu, aż zacznie ruszać, bo nie chciałem go nadmiernie dokrzewiać, bo moim zdaniem nadmierne dokrzewienie tego zboża to strata. Szczególnie, że gospodarujemy na takich terenach, że często te... O! Paweł dzwoni. Co mam w zbiorniku, to Dr. Green Start. Trochę już za późno na tego starta, ale nie jechałem za wcześnie, mówię, bo nie chciałem jakby zrobić tego zabiegu przy... Żeby to dobrze powiedzieć, jeżeli dajemy jakieś tam odżywki, to niestety jakby naruszamy trochę te liście i w ogóle, i to jest miejsce dla chorób. Nie chciałem robić za szybko te jedynki, no bo ja z wiadomych względów chcę zrobić dwa dobre zabiegi w tym sezonie i koniec. Dlatego przesunąłem to po prostu dosyć późno. Zrobię, dzisiaj robię dożywianie, jutro jak będzie pogoda, bo coś tam niby jakiś deszczyk, to daj Boże, żeby padało. Ale w najbliższym czasie chcę przejechać fungicydem, zabezpieczyć to przeciw chorobom grzybowym i myślę, że będzie w miarę ok. Jak widać, mój rzepak już zaczyna kwitnąć, pokwitywać. W sobotę mam mieć tu pszczelarza z pszczołami. Podobno daje to trochę większy plon. Jeżeli będą blisko, zdaje mi się, że to warto o każdy kilogram zawalczyć. A sam chciał, no to niech stawia. Co do rzepaku, jak do tej pory wiadomo, nawozy 200 kg saletrosanu. Teraz poszedł, ale przedtem poszedł potasowy nawóz polisulfat. To jest Kurczę, nie pamiętam składu, nieważne. Poszedł ten polisulfat. W sumie poszedł, bo się o nim dosyć późno dowiedziałem, dosyć późno go kupiłem. I jakbym wiedział, że taki nawóz istnieje, to bym nie kupował saletrosanu, tylko dałbym tamten polisulfat. On w składzie ma siarkę i potas i coś tam jeszcze, jakieś drobiazgi, jakieś drobne. Ale głównie jest to i to. I chwila, bo mam słup. Dobra. Dobra. Dałem polisulfat w ilości tam chyba 100 kilo. 200 kilo saletrosanu i 200 kg saletry. I to jest cały azot. Oprócz tego, co dostał jeszcze z opryskiwacza, jaki poszedł. Czy to dużo, czy mało? Powiem tak. Musi mu starczyć. Ma hałdę gnoju pod sobą. Gnoju, obornika. Ale wiadomo, o co chodzi. Także niech sobie żyje. Zobaczymy, u nas jest tak praktycznie, że głównie decyduje woda i opady. Jakoś super mokro nie jest, także nie ma też chyba co za dużo wariować tym rzepakiem. Jaki plan dalej? Co do fungicydów, poszedł Toprex w ilości pół litra i poszedł Mospilan na tego, no, na słodyszka, na zielony pąk. Poszedł właśnie Mospilan, bo po pierwsze, że ja już go chyba zamawiałem, ten Mospilan zimą, także miałem go i no i mi się zdaje, że no jednak trzeba środek, który będzie długo działał. Także na razie jest czysto, czyli ok, jak zakwitnie, to już praktycznie chcę zrobić tak, że zrobię Zrobię jeden zabieg tylko na opadanie płatka i to będzie wszystko. Chyba że będzie duża presja jakichś tam szkodników, czegoś, no to wiadomo, interwencyjnie trzeba będzie zadziałać. Ale w ubiegłym roku dużo najeździłem po rzepaku i nie wiem, czy to przyniosło wymierny efekt. Chcę w tym roku zrobić tak. Co pójdzie na płatek, to pójdzie Amistar Gold. I jakiś... I teraz tak mi się trochę głupio zrobiło, bo przeleciałem Mospilanem, czyli z automatu acetamipryt wylatuje nam z... Żeby stosować go naprzemiennie, no to co, no perytroidem jakimś polecę? Bez sensu, no myślę, że trzeba będzie po prostu zdublować ten acetamipryd, żeby to przytrzymało. No niestety, mamy ograniczenia w środkach. Był kiedyś chloropiryfos, na zielonym pąku się przeleciało i było kupę czasu spokoju, praktycznie do kwitnienia wytrzymywał, nie? No, ale wiadomo, z jakich względów on wyleciał. A jak ludzie pryskali na kwitnieniu, no to sorry Mike, tak nie może być. Co jeszcze będę działał i z czego będzie film? Prawdopodobnie będę działał w najbliższym czasie zasiew kukurydzy. Czwartego mam umówiony siewnik. Dobra, mamy opryskane, trochę zostało. Czwartego mam umówiony siewnik, także trzeba uprawić pole. Czym będę uprawiał? To mała niespodzianka. No niespodzianka, bo tej maszyny jeszcze u mnie nie było. Piła. Jeszcze zmniejszę dawkę. Przejdę na ręczny. Dobra. No ale jest nowy nabytek w gospodarstwie. Także nim będę prawdopodobnie uprawiał pod kukurydzę. Nawożenie pod kukurydzę już jest zastosowane. Jest to obornik. I pójdzie teraz tylko gdzieś 125 kg chyba około wapna granulowanego. Obornik był zaraz wywieziony tam na pierwszych dniach marca. To myślę, że teraz już możemy dać śmiało te wapno. I wymieszam po prostu je z tym właśnie maszyną nowonabytkową z glebą. I Będzie luks. Chyba. A co do Hardiego, miałem awarię. Jakoś tam coś tu robiłem, co ja robiłem? Jakiś tam zabieg w rzepaku chyba. Aha, w rzepaku dożywianie. I nie regulował mi dawki z automatu. Teraz jest na ręcznym, tutaj na manualnym, to idzie regulować. Przełożyłem na automat, nie idzie. Tutaj też mogę przełączyć na automat i na ręczny. I tutaj wtedy, dobra, zaraz pokażę, jak to jest. Tu jest auto manual i tu jest właśnie do góry, na dół. I wtedy powinien regulować, a nie regulował. I okazało się, po prostu tu wszystkie powypinałem te wtyczki. Było wszystko ok, ale ta tutaj nie łączyła coś i ta robiła ten gnój. Także zaraz na polu usterka była usunięta i wszystko w temacie. Taki pierwszy tam film z pola od dawien dawna. Także myślę, że to wszystko w temacie. Trzymajcie się, do następnego razu, cześć, pozdrawiam.